Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Goticzka. No i cóż, skąd pochodzisz?
Skąd pochodzisz?
No widzisz, już mi lepiej.
Przybywam z kontynentu. Tam właśnie schronił się mój lud.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Sytuacja pogarsza się z dnia na dzień.
Słyszałem coś innego.
Orkowie plądrują wioski, pozostawiając po sobie jedynie dymiące zgliszcza.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Król całkowicie stracił kontrolę nad krajem.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Gdzie jest teraz twój lud?
Porzuciłem ich.
Słyszałem coś innego.
Uważali, że mogą przywłaszczyć sobie wszystko, nawet to, co im się nie należało.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Ja nie podzielałem ich zdania.
Musi wygrać sprawiedliwość.
Taka jest powinność.
Co jeszcze wiesz na temat wojny?
Orkowie oblegają stolicę.
A tylko gadanie.
Nie wiem, czy padła, czy może wciąż opiera się ich atakom.
Ode mnie tego nie dostał.
Ostatnią informacją, którą słyszałem, było to, że król nie żyje.
Słyszałem coś innego.
Ale nie wierzę w to.
Doszło do mnie to i owo.
Co porabiasz w zamku?
No widzisz, już mi lepiej.
Usłyszałem o smokach i postanowiłem pomóc w ich pokonaniu.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Niestety, gdy próbowałem przemknąć się obok obozowiska orków, zgubiłem miecz.
Mnie to już nic nie dziwi.
Teraz tkwię tu bezczynnie.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Bez broni nie mogę opuścić tego miejsca.
Nieprzyjemna sprawa.
Zaś miecze oferowane przez tutejszych płatnerzy to najgorszy złom, jaki widziałem.
Trudno w to uwierzyć.
Nikt mi o tym nie mówił.
Odnajdę twój miecz.
To wspaniale.
Tak dalej być nie może.
Powinieneś go poszukać na klifie, na południe stąd.
Mnie to już nic nie dziwi.
Prawdopodobnie upuściłem go w pobliżu orkowych namiotów.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Zrobiłbym to inaczej.
Przy okazji swoją sakiewkę mi oddaj. Dziękuję bardzo. Ogólnie w tym odcinku będę chciał
Przyjście tutaj było bardzo głupim pomysłem.
Naprawdę w to wierzysz?
Myślałem, że coś tu zdobędę, ale w okolicy nie ma nic prócz paru aroganckich paladynów oraz orków.
Trudno w to uwierzyć.
Ode mnie.
wyruszyć i dokończyć misję opiekunów, jednakowoż...
Zapomniałeś o smokach.
Jak mógłbym zapomnieć?
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Powiem ci coś. Jestem kowalem, nie wojownikiem. Wyrabiam broń. Walkę zostawiam innym.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Wobec tego dlaczego nie stoisz za kowadłem?
Paladyni nie wpuszczą mnie do kuźni.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Nie mogę nic zrobić, chyba że chcę skończyć w lochu.
Słuchał niewłaściwych ludzi.
Spróbuję ci pomóc.
Jak tego dokonasz?
Mam własne zdanie na ten temat.
Parsival rozkazał nas pilnować.
A tylko gadanie.
Nikt nie odważy się tego zlekceważyć.
Zrobię, co w mojej mocy.
Taka jest powinność.
Nie sądzę, żeby zechciał cię wysłuchać.
No widzisz, już mi lepiej.
Tak mi się właśnie wydawało.
Zabiłem smoka.
To ładnie, ale szczerze powiedziawszy, niewiele mnie to interesuje.
Oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
To było przecież jasne.
Już ci powiedziałem, że wolę robić broń, niż brać udział w polowaniu na smoki.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Jest jednak pewna rzecz, która by mnie interesowała.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Gdybyś przyniósł mi trochę smoczej krwi, zapłaciłbym ci za nią niezłą
Słyszałem coś innego.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
sumkę.
Nie wiem, czy czegoś innego się ta krew nie przyda, więc walić to.
Co w ogóle stało się w zamku?
Nic, o czym bym słyszał. Oczywiście martwi mnie to, co stało się poza zamkiem.
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Trudno mi w to uwierzyć.
Skąd pochodzisz?
Dołączyłem do paru ludzi z gór.
Słyszałem coś innego.
Ruszyliśmy do doliny, aby zbić fortunę, polując na smoki.
Mi się wydawało.
Ich przywódca zwał się Sylwio. Chłopie, co to był za muł?
Nie mów, że o tym nie wiedziałem.
Traktował mnie, jakbym był jego własnością.
Wiedział już o tym wcześniej.
Wszyscy nienawidzą Sylwia.
Co w ogóle stało się w zamku?
W końcu musi wygrać sprawiedliwość.
Nic, o czym bym słyszał.
Dobra, to już było.
Doszło do tego.
A więc teraz co? Tak myślę, czy Khorinis się już nie wrócić.
Mnie to już nic.
Misję z mieczem wzięliśmy w sumie. Ta, może wracać do Khorinis, potem tu dokończymy resztę spraw. Jak już będziemy polować na smoki na poważnie, bo póki co tutaj tylko się bawimy, a nie polujemy na smoki. A więc czas na comeback to Khorinis. Mi się wydaje, że poza wizją do Khorinis wrócę, bo to jednak zawsze jakaś oszczędność czasu. No i dobra, jesteśmy już przy opiekunie. Jeszcze tak przy okazji wspomnę, że wiem, gdzie pominąłem ten cały korzeń siły. To było na bagnie, ale chyba jeszcze ten pominąłem poza tym. Na tym bagnie na tym starym obozie bractwa, o tak. Tam pominąłem ten korzeń na drzewie, był tam jeden z was mi właśnie napisał, za bardzo dziękuję. No i pogadam się teraz z Wakonem.
Hej, ty!
Cześć Wakonie, słuchaj, duch wody jest wolny. No już, to bardzo dobra wiadomość, chociaż mówiąc wiem już o tym. Ale skąd? Po prostu wiem, człowieku, nie zapominaj, że my opiekunowie wody jesteśmy ściśle związani z tym pradawnymi stworzeniami. Każda, nawet najmniejsza cząsteczka magicznej energii wyzwolona przez te istoty znacznie wpływa na każdego z nas. Ale teraz nie jest to takie ważne. Ważne jest to, że wykonałeś wszystko to, co cię prosiłem, a więc ukończyłeś ostatnie zadanie. Myślę, że możesz się domyślić, co to dla ciebie oznacza, prawda? Tak, domyślam się. No to już ostatni z opiekunów normalnych, został tylko ich szefcio. Teraz władca nadany mi przez Adanosa i święte wody, ja, Wakon, trzeci strażnik wody i pierwszy opiekun świętej bramy Wakhana, coś tam, coś tam. Teraz moja decyzja została wypisana w Wielką Księgę Losu i nikt nie może jej zmienić. Teraz będę służyć opiekunom? Tak, zasłużyłeś na ten honor według prawa. Teraz zostało ci do zrobienia tylko jedno, stanąć przed tym, którego wielka moc łączy nas wszystkich. Opiekun Stonnos jest najpotężniejszym z opiekunów żywiołów i dodatkowo stoi na czele naszej boskiej społeczności. Ale gdzie mam go szukać? Szukaj go tam, gdzie znajduje się boska mądrość jego żywiołu, a tym samym urzeczywistnia jego istotę. Teraz to już wszystko. Energetycznie żegnaj i niech strzeże cię boska mądrość wody. Ja chyba wiem, gdzie on jest. Tak, mniej więcej większość już tych lokacji opiekunów znam na pamięć. I też ktoś się nie pytał, gdzie ten rdzawy hełm znalazłem. Powiem wam tak. A żebym ja to do jasnej cholery wiedział. <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie ja żebym go znalazł. Jednakowoż mniejsza o to w tym momencie. W tym momencie spotkamy się na zakręcie. Teleportujemy się tam, gdzie się trzeba, czyli nie do Xardasa.
Do tawerny! Najbardziej unikatowy, znaczy najbardziej uniwersalny teleport w tej grze. O, tego słowa szukałem. O, to się raczej nic nie pozmieniało. Dobra, idziemy w takim razie tam, gdzie chciałem iść. Myślę cały czas, czy stąd będzie najszybciej. W sumie niekoniecznie jak najszybciej, ale i tak ten przejdziemy, bo mamy tylko jeszcze parę rzeczy do załatwienia. A potem się może udamy do tego całego San Andrilla, żeby zobaczyć, co on z tych całych orkowych bimbrów wykminił. Czy nie miałem gdzieś zapisanego głosu strażnika? Bo tak widzę, że mam go nawet nie podpisanego. Kiedyś to była moja ostateczna broń. Zawsze miałem ją przy sobie, a teraz nawet go czasem zdejmuję i zapominam, że go <laughs> zdjąłem. Takie, a, głos strażnika? Fakt, miałem coś takiego. A ja czasem wspominam, jak goni mnie truteń i takie, ups, czemu nie mam głosu strażnika podpisanego? Czemu? Dlaczego? Czemu byłem taki głupi, że zdjąłem ten głos strażnika? Dlaczemu? O, tu bebek. Jak mnie kurczę wziął i oszukał pieprzony. Patrzcie go. A to zginął śmiercią bardzo bolesną, bo jednak porażenie piorunem i przy okazji jeszcze rozcięcie na pół, zapewne gdyby ta gra miała troszeczkę więcej animacji. No byłoby całkiem bolesne raczej. Nie byłoby to dla nikogo dobrym doświadczeniem, chociaż w sumie diabeł wie. Może są tacy fetyszyści, którzy chcieliby coś takiego doświadczyć. Diabeł wie! Ten świat jest zły, zaufajcie mi. Dziwni ludzie są na tym świecie. Dużo dziwniejsi niż ja. Oj, dużo dziwniejsi niż ja. Dziku giń. Do widzenia, panie panu dziku. Do widzenia panu. Pa. Tu byli orkowie w pierwszym, nie. Nie w pierwszym rozdziale, chciałem powiedzieć, że w pierwszym rozdziale. Nie byli tu w pierwszym rozdziale, tylko tu byli od początku chyba. Ale dopiero jak się wzięło odpowiednią misję. Ork zwiadowca. Ciekawe, czego ciało tutaj cały czas leży? W jakim celu? Dlaczego nie zniknęło? Dlaczego zabiłem go w pierwszym rozdziale? Albo w drugim. A w pierwszym. No, deszczem ognia pocisnąłem tych orków. A może i to był drugi. I to nie deszczem ognia, tylko tymi. Nie, deszcz ognia to czułem, pamiętam. W którymś tam odcinku tak się mówiłem, że what the fuck, jakim cudem deszcz ognia taki damage wywala. A teraz to w sumie większy damage wywala z miecza, dużo większy. Ale dobra, jesteśmy już na dobrej drodze. Ba, na dobrej drodze. Jesteśmy prawie na miejscu. Me gusta me. Jesteśmy prawie na miejscu, gdzie spotkamy ostatniego z opiekunów, zwącego się Stonosem. Tak chyba zwał się też chyba ostatni z tych bogów, prawda? Był Innos, Beliar, Adanos i Stonnos chyba, coś takiego. O, orkowie tutaj też powracali. Dzień dobry, orku. Z tym, że wcześniej to byli myśliwi, a nie wojownicy. Zresztą to tak nie ma wielkiego znaczenia, co to za orkowie. Choćby i sama Ejta tutaj była, to co mi mogą zrobić tak naprawdę? Co mi mogą orkowie zrobić? Nawet ci bossi, no bossowie to i tak w sumie są w stanie wielkich szkód wyrządzić. O, szkielety, cześć szkielety. Nie, tutaj nie ma oczywiście opiekuna, ale to jest akurat po drodze, a tak sobie pomyślałem, że coś tu się mogło porespić w międzyczasie, a skoro tu idziemy, to możemy się też zająć tym drobnym problemem kostkowo-orkowym. Już raczej nic nie powinno być. O, jednak ktoś jest chyba. Może i nie? O jest, jeszcze oczeki są, kurczę. Jaszczuroczeki.
Może tu smocze jajo się znajduje nawet, kto wie, to bądź to bądź jest jaskinia Khorinis. Diabeł wie, są jeszcze oczeki czy nie. Czy tu one bronią jaja, czy nie bronią jaja? Czyli warto tu było naprawdę podejść. Kolejne smocze jajo. Jestem ciekaw, czy będą robić z tych smoczych jaj mikstury. A przynajmniej czy jedną, czy więcej. Jak więcej, to fajnie, że jakbym pozbierał wszystkie smocze jaja, dało się takie dwie miksturki zrobić. A te miksturki, które tam potem znajdziemy, one chyba strasznie dużo dawały. Nie pamiętam co dokładnie, chyba siłę na przykład w dużej ilości. Oczywiście te miksturki trzeba mieć przepis, a ten przepis dopiero znajdziemy w szóstym rozdziale, ale no dobra. No dobra. Chyba to właśnie na smoczych jaj był przepis. Więc warto te smocze jaja zbierać. Czym więcej, tym lepiej. Bo w jaskiniach, chyba w każdej jaskini Khorinis teraz są te smocze jaja. A przynajmniej w każdej dużej jaskini, o tak. W każdej dużej. Jakieś potworki są, ale to wilki, to jest zerowe wyzwanie. O, orkowie bronią teraz tego miejsca.
Jeszcze jedna!
I tak, i kolejny opiekun oczywiście. Wśród tych orków się zrespił. No ale orkowie raczej nie są na niego wyzwaniem. Śmiałbym się, jakby orkowie zabili wielkiego opiekuna, to wyglądałoby co najmniej żałośnie. Ciekaw, co tamten to odpieprza. Cały czas dostaje damage, tu gdzieś kusznik jest, ale nie wiem gdzie on jest, chyba gdzieś z tyłu. Gdzie jest Tonos ten cały? Czy on polazł?
Pokaż tym potworom!
A tu jest Tonos, dobra, i tu jest ten kusznik, już im pokazuję. Już im pokazuję, gdzie jest droga do wyjścia, panie orku. Do widzenia, żegnaj, panie orku. Po prostu już nie chcę pana więcej widzieć. Przeszkodził mi pan podczas przybycia Stonnosa. Stonnos. Albo kamienny nos, Stone nos, Stone nos to musiał być chyba. Żeby to było kamienny nos. Pół English, pół Polish. Pół English, pół polski, o. Half English, pół polski. Dokładnie, też w ogóle brzmi dość ciekawie. O. Ale wreszcie przyszedł czas na nasze spotkanie, śmiertelniku. Nie ukrywam, że nie mogłem się już doczekać. I nie ulega wątpliwości, że już domyślasz się, kim jestem, czyż nie? Myślę, że jesteś opiekunem Stonosem, najpotężniejszym strażnikiem żywiołów i przywódcą morskiego kręgu opiekunów. Zgadza się, człowieku. A więc nadszedł czas, abyś zakończył swoją podróż, którą wybrałeś i wreszcie dokonało się twoje przeznaczenie. Ale na początek musisz wykonać jeszcze jedno zadanie, które my opiekunowie nazywamy testem wiary. Musisz udowodnić, że w pełni zdajesz sobie sprawę z własnego wyboru i jesteś gotów poświęcić wszystko dla dobra realizacji naszych świętych celów. Na czym polega moja próba mi wiary, mistrzu? Musisz znaleźć i przynieść mi cztery starożytne artefakty, znane jako sfery żywiołów. Te starożytne przedmioty są źródłem dla magii dla każdego z istniejących żywiołów i dają władzę nad ich mocą. Jednak same w sobie nie są ani tworami boskimi, ani siłą natury. Ich konstrukcja składa się wyłącznie z magii. Dlatego zwykle pojawienie się tych artefaktów w świecie powoduje silne ładowania magiczne. Po zniszczeniu magicznej bariery i unicestwieniu śpiącego wywołałeś bardzo silną eksplozję magiczną, co z kolei doprowadziło do powstania magicznych sfer w tej części świata. Każda sfera posiada własną wolę i otacza się różnymi stworzeniami w celu zapewnienia własnej ochrony. Teraz idź, człowieku, i pamiętaj, że twoje działania kształtują twoją przyszłość.
Wiesz co, Stonnos? Mam te wszystkie cztery te strefy, jakby co. Nie wiem, czy się orientujesz. Niby jesteś wszechwiedzącym opiekunem, etc., etc. Coś widzę, że jednak o tym nie wiedziałeś na przykład. Oni to takich wszechwiedzących się robią, a tu jednak nie, nie. Może sobie oni nie wiedzą tego wszystkiego, tylko cały czas nas śledzą, podczas gdy wykonujemy tą misję, a potem teleportują się tam, gdzie byli wcześniej, udają, że a, ja tam stałem przez 5 tygodni. A oni tak śledzą nas po cichu, tak ze skradaniem, tak tacy ninja. Stalkują nas. W fajnym miejscu ten Stonnos stoi, tak wygląda jak jakiś, nie wiem, dres. Dresu, słuchaj, przyniosłem artefakty. Tak, wszystko w porządku, to one, boskie artefakty starożytności, magia wygenerowana przez twórców. Podołałeś próbie, moim zdaniem zasługujesz na prawo do stania się jednym z nas. Więc teraz mogę dołączyć do grona opiekunów? Jej. Tak, człowieku, faktycznie taki jest twój los. Dlatego mocą nadaną mi przez twórcę tego świata, ja, opiekun Stonnos, główny strażnik Pałacu Chaosu i Boskiego Kamienia, mianuję cię adeptem żywiołów i daję oto ten pierścień jako symbol twojego dołączenia do naszego kręgu. Od teraz twój los jest nierozerwalnie związany z losem tych, którzy również, jak ty, wybrali tą drogę i ślubowali jej przestrzegać. Niech twoja decyzja będzie mądra jak ciemne wody Horunu, a twoja wiara niezłomna jak skała boga Amsora. Erat Knar, Hegue, niech tak będzie. Więc teraz jestem jeden z was. Tak, no jesteś wybrańcem żywiołów. Zanim podążysz swoją ścieżką, musiał zrobić jeszcze jedną rzecz. Ponieważ jesteś teraz członkiem naszego kręgu, musisz zdecydować, jaki żywioł wybierasz dla siebie, w którym chcesz położyć swój los. Jak już zapewne wiesz, istnieją cztery władczo. Kamień, ogień, woda, kamień i ciemność. Każdy z nich może dać ci to, czego nie może dać ci inny. Jednak wyboru możesz dokonać tylko raz. Więc zastanów się dobrze, zanim zdecydujesz. Zastanawiaj się nad tym, mistrzu. O Boże, bo nie pamiętam, co te bonusy dają, wiecie? Muszę zobaczyć, bo nie pamiętam. Każdy z nich daje nam inne statystyki, wam powiem. I zaraz sprawdzę, jakie są to statystyki. No i przepraszam tutaj za mały przeskok, jednakowoż wystąpił mały problem techniczny, ponieważ nie byłem w stanie pokazać tej końcówki rozmowy z Stonnosem, ponieważ cały czas mi gra crashowała, po raz próbowałem to zrobić na nagrywaniu. Bez nagrywania normalnie, z nagrywania cały czas wskakiwał mi crash, to taki malutki problem. A niestety Gothica nie da się nagrać w taki troszeczkę inny sposób, że nagrywać pulpit i tylko żeby grę łapało, ponieważ wtedy mi w ogóle Gothic się nie chce uruchomić, po prostu się wyłącza, jak tylko próbuję takie nagrywanie włączyć, nie wiem dlaczego tak jest. A więc teraz was Stonnosa niestety nie mogę mieć za bardzo nagrać, a czy coś nieciekawego było? W sumie nie. Jednak jeśli chodzi o całe cztery drogi, to ja wybrałem osobiście drogę ognia. Drogi są w sumie właśnie cztery, jest droga wody, kamienia, ognia i... Co tam jeszcze było? I ciemności. Ciemności jest kryptę pod łucznika, 15 zręczności, 20 ochrony przed magią, albo 15, albo 25, już wam mówię. 25 ochrony przed magią, przepraszam bardzo. Potem jest droga ognia właśnie pod wojownika, którą ja wybrałem, plus 15 siły, a także plus 20 odporności na ogień. Poza tym jest także droga, czego tam jeszcze? Droga wody, kryptę pod maga natomiast, 100 many, a także dłuższe oddychanie pod wodą.
Więc raczej innym klasom nie za bardzo przydatne. No i jeszcze ostatnia z dróg, czyli droga kamieniatka, uniwersalna dla każdej klasy. 15 odporności na bronię, a także na strzały. Ponadto jeszcze dodatkowo 160 punktów zdrowia i 100 odporności na tak zwany odpych, na przykład na ataki trolla. W sumie całkiem niezłe. Jeszcze nad tym zastanawiałem się, czy nie wziąć tego zdrowia, no ale jednak pomyślałem, że zdrowia i tak mam dużo, a 15 siły jednak piechotą nie chodzi, więc wziąłem tą siłę. Zawsze 15 siły więcej. Jeszcze tutaj polecam też ten bonus do kamienia, jak jesteście wojownikiem, bo brzmi sensownie, naprawdę sensownie brzmi. Troszkę teraz tak właśnie myślę, co jest lepsze i naprawdę ciężko mi zdecydować, co jest lepsze. Ale myślę, że czym więcej siły, tym lepiej. Czym więcej, tym lepiej. Chociaż niby tak ten limit troszkę będzie ograniczał potem, że za punkt nauki omaksować, ale może, kto wie, za czym więcej siły będziemy mieli na koniec gry. Jednakowoż póki co udamy się gdzie? Właściwie udamy się do opiekunów, ponieważ zdobyłem runę, która pozwala mi się do nich teleportować. Tak, to jest coś, co dostajemy przy okazji ponad to, że tą całą ścieżkę możemy wybrać. I zobaczymy to od tych opiekunów całych słychać. Jak to w ogóle teraz? Jestem w jaskini, ta? Gdzie mam teraz wejść? Tutaj? Uuu. Nawet filmik jest, wow. Magic. Ciekawe, jakieś drzwi tu w ogóle mroczne widzę są. Ale chyba póki co nie jestem w stanie nic z nimi zrobić. Tu mamy wejście i to jest właśnie cała wielka świątynia opiekunów, czy jak to nazwać. Widzę, że są... Wow, czy oni są w galaktyce gdzieś? Czy oni gdzieś po kosmosie nie popindalają? Ciekawostka. Widzę dwóch Heradrimów na straży. I tutaj chyba żaden z opiekunów nie będzie chciał z nami gadać, dopóki no właśnie nie pogada z moim mentorem. A mój mentor to jest mentor oczywiście ognia. Tego raczej nie będę mógł ruszyć, prawda? Tych grobowców tutaj. No, zgaduję, że nie. No dobra. W takim razie podejdźmy do mojego mentora, którym jest ten oto człowiek tutaj, czyli Kelios. I tak, nareszcie tu jesteś. No cóż, w takim razie zapraszamy na szczęśliwy bohaterze. Już zapewne wiesz, od tego momentu jestem twoim mentorem. Nie opiekunowie będą uważać śledzić twój los, ale nic ponadto. Od tej pory tylko ogień będzie twoim przeznaczeniem i tylko jemu będziesz służyć, pamiętaj o tym. Tak, mistrzu, wszystko rozumiem. Możesz nauczyć mnie magii? No cóż, skoro jesteś wojownikiem, to mało prawdopodobne mógł nauczyć cię magii, którą obdarzył mnie stwórca. Jednakże możesz porozmawiać z Sterniksem, mentorem Hadrimów, wojownikiem żywiołów. Myślę, że to on pomoże ci w nauce. Dobrze, tak zrobię w takim razie. Co ty mi powiesz ciekawego? O, twoja twarz jest znajoma, śmiertelniku. No nareszcie, jesteś osobą, którą przysłali mi opiekunowie, by pomóc w walce z demonem. Cóż, twoja obecność tu nie była zamierzona. To był jeden z testów opiekunów i pewnie wszystkich wykonałeś. Tak, opiekun Stonnos zaakceptował moją obecność wśród adeptów, teraz jestem jednym z was. Jestem troszeczkę zaskoczony tym, co osiągnąłeś w tak krótkim czasie. Kim jesteś?
Nazywam się Terinkas, jestem mentorem Horadrimów, wojowników żywiołów. Kim są Horadrimowie? Głównym celem Horadrimów jest niesienie mądrości boskiego opiekuna przez cały świat. Wszyscy jesteśmy lojalni, posłuszni ich woli. I zawsze jesteśmy gotowi poświęcić swoje życie dla tych idei. Kto wystąpi w ich mądrość, nie jest godny być wojownikiem żywiołów. Kto wątpi w ich mądrość, ponieważ sens naszego życia to służba Stwórcy. Horadrimowie są równie osobistym powiernikom opiekunów i zamieszkują w spokoju te święte sale. Podobnie jak wszystkie inne bóstwa, opiekunowie także mają wroga, który pragnie ich zniszczyć. Opiekunowie przysłali mnie do ciebie. Cóż, co chcą ode mnie bóstwa? Oni chcą, żebyś był moim drugim mentorem, moim mentorem. Moja droga to droga wojownika. Cóż, jeśli tak będzie, to będę twoim mentorem i nauczycielem. Ale musisz zrozumieć, że podjęcie ścieżki wojownika żywiołów jest wielkim zaszczytem, który zostanie obdarzeni tylko nieliczni. W swoim życiu powinien pozostać tylko jeden cel. Służyć Stwórcy i ich dziewictwu. A czego możesz mnie nauczyć? Sztuki walki. Dla Horadrimów najważniejsza jest dyscyplina, w której nie mają sobie równych wśród śmiertelników. A kiedy będziesz gotowy, by stanąć do walki w naszych szeregach, jestem gotowy przekazać ci sekret kucia najlepszej zbroi na świecie. Wow. Jak mogę zostać Horadrimem? Aby to zrobić, będziesz musiał pokonać jednego z nas w uczciwej walce. Jednak, jak wiesz, byłoby to dość trudne. Jednakże jeśli nagle pojawi się wyzwanie wytrzymałościowe, powiedz mi o tym. To dawaj go. Nie jesteś gotowy jeszcze do tego. Jesteś zbyt słaby i nie pokazałeś swojej wiary. Pozwolę ci na walkę, tylko będziesz wiedział, że jesteś naprawdę gotowy spełnić jednego z nas. Aha. A czyli pewnie muszę mieć albo piąty, szósty, albo siódmy rozdział, albo muszę być po prostu silniejszy i tyle w tej sprawie. A, silniejszy pod takim względem, że może poziom czy coś, ale mi się bardziej wydaje, że to o rozdział chodzi. Masz dla mnie jakieś rady? No, obawiam się, że nie. Powinieneś porozmawiać o tym z opiekunami. O, co możesz mi nauczyć? Trochę siłę byś mógł mi zwiększyć, wiesz? Wow, się aż po 6 punktów nauki kosztuje, spoko. O, z 3 się mi wystarczy. 18, 24, 30, dobra. Więcej nie potrzebuję. Dostałem jeszcze 24 punkty nauki, całkiem ładnie. 125 inteligencji, już 79 siły. No, jest koks. Jest koks, panowie. Pany, panowie. Je koks. To i to. Tyle siły to ja mogę mieć. Czyli póki co raczej tutaj nic z roboty nie mam, jak się domyślam. Może Stonnos ma jakiegoś questa dla mnie. To gdzie jest w ogóle Stonnos? Jest tutaj z tyłu? Nie. Tu jest Dagot, który będzie chciał z nami gadać w ogóle. Już wiesz, co masz robić, adepcie, a teraz idź. Dagot, Wekon. O, nie widzę tu Stonosa w ogóle. Demos? Tegon? Maretus? Nie ma tu Stonosa. To gdzie jest Stonnos w takim razie? Ciekawostka. Czemu nie ma go tutaj? Może jest w tamtym pokoju właśnie, do którego nie możemy się dostać. Ciekawostka. Arena Horadrimów.
Nie da się tego otworzyć. A to może? Tego też się nie da otworzyć, no dobra. Czyli tu pewnie nas czeka walka z tymi Haradrimami, a chyba jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, w piątym rozdziale, albo w szóstym, albo w siódmym, diabeł wie w którym dokładnie. Szatan, szatan, właśnie tam mamy szatana. Szatan, szatan, on wie, on wie. Albo wyjdźmy stąd. O, do Khorinis nas to teleportuje, fajnie. Dobrze wiedzieć. Ciekawe, gdzie dokładnie do Khorinis. Tam, gdzie się teleportowaliśmy, tu? Nie. Aha. Mhm. Aha. To dość ciekawe miejsce na stepu. Dobra, mniejsza z tym. To był właśnie jeden z tych, jeden z opiekunów. No i dobra, wow. Zakończyliśmy się z opiekunami związane. Wow, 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 wow. Mega pro w ogóle te sprawy. Porwanie na smoki. Czy ja mam misję z nocnym owcą? Tak, no, z nocnym owcą? Z nocnym owcą, tak, z nocnym owcą. Dobrze, dobrze usłyszeliście, z nocnym owcą. Czy ja mam misję z nocnym owcą niezakończone? Z łowcą do cholerci jasnej, z łowcą, Silverku, z łowcą. Tak, kurczę, z owcą, dokładnie. Z owcą, tak, misję z owcą, czemu by nie? Mi się wydaje, że jeszcze ten Salandril ma otwarty sklep, to może jeszcze zdążymy się do niego udać, bo chciałbym od Salandrila uzyskać tego. Zobaczyć, co na tych całych bimbrów mi wykminił, drań mały. Coś sensownego, jakąś może wódkę czy coś? Może jakąś miksturę siły w razie czego? Czy może jakieś ścierwo pod tytułem na przykład, nie wiem, dwa many więcej. Nie no, z orkowego bimbru nie może być mikstura do many. <laughs> To by sensu nie miało. W ogóle mam masę tych orkowych mikstur, że mogę sobie manę zabrać w zamian za siłę. Mógłbym sobie dodać 16 siły. Kurczę, za to straciłbym prawie 100 many.
Lepiej by było, gdyby się
I to nie brzmi fajnie. No ale nie brzmi głupio, jak mam być szczery. Pohandlujmy. Jeszcze nie masz tego, co ja chciałem, o ty draniu. A co to jest astronomia? Ja w ogóle sobie kupię astronomię, czemu by nie? Masz 5, stać mnie na te 5000 wydatku. Gdzie jest ta astronomia? Pokaż mi tą księgę, rzecz. A toż coś takie... Ej, no to nie ma inteligencji? Nic? Ale to jest bez sensu. Ja pierniczę, jaki bezsens. Wydałem 5 baniek na bezwartościową księgę.
Ktoś musi pracować.
Fuck off! Ojej, czy chyba grę tam normalnie, no. W samą grę spotkamy się za chwilę ponownie, bo kurczę, 5 baniek to jest za dużo, żeby to tak sobie wydać. Mech. No i dobra, skoro Sandalira jeszcze nie możemy zrobić, to chociaż może wykonam sobie jakieś miksturki, bo raczej misji żadnych nie mamy do roboty, nie? Mamy, ale takie... Co jest samotność i bezradność? A, to jest to... Opiekunowie.
Okej. Czyli głównie musimy po prostu wyruszyć na tego, wyruszyć do GD i tam będziemy mieli teraz questy. Naładuj kolejnego auto przy okazji trzeba zrobić, bo inaczej nie będziemy mogli zrobić kolejnego smoka, to jest dość ważne. Bo bez tego, jak pójdę do kolejnego smoka, to będzie ten taki surprise, że oni mogli nic mu zrobić, bo jest nieśmiertelny. O, eliksir to jest zręczności, czyli zręczności życia. Teraz dopiero siły. Ale mogę sobie zrobić miksturę wytrzymałości, eliksir wytrzymałości, a mi tak nic nie da, więc nie wiem po co go zrobiłem, mniejsza z tym. Eliksir zręczności, co ja mogę z was zrobić nawet, bo mam troszeczkę dużo tych szefów królewskich. Destyluj alkohol. Jaki alkohol możemy zestylować? Nic ciekawego. Czyli ciekawe są te plus 50 do zdrowia oczywiście, ale no... No niestety. W ogóle tu pusta butelka. Ja ciekaw, co z tej pustej butelki już użyć można coś ten deseń, diabeł wie. Zręczność, zręczność, yeah. Tylko nie pamiętam, kto sprzedaje te kurcze. Jakaś maksymalna wytrzymałość, fuck off. A, kto sprzedaje ten przepis na eliksiry z serc jaszczurów? To jest malutki problem. Nie do opiekunów, do bractwa mogę się przejść. O, zobaczyć, co chodzi z tym nocnym łowcą. Czemu nie mam misji nocnym łowcą wykonanej? Why? Dlaczego? Czemu tak się jest? Czemu tak się stało? O co z tym chodzi? Po co? Na co? W ogóle what the fuck, jednym słowem. Lecimy to sprawdzić! Bezimienny umie latać. Oh yeah! Bezimienny latawiec, to by mi tak dość głupio, ale cóż. To branża superbohatera. Bezimienny latawiec! Tu, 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 tu. Alfred Raff. A, pierwszy teraz mu nie oddałem tej misji. Bo oddawałem mu tą morę Ultoru odzyskiwałem wtedy. Może faktycznie zrobiłem potwora, ale nie oddałem misji. No dobra, w takim razie co my możemy jeszcze zrobić, nim wyruszymy do GD? Mogłem czyścić w Khorinis, a nie ma sensu go tak dokładnie czyścić, bo w piątym rozdziale tu wrócę i tak się pewnie coś porespi, zgaduję. W piątym rozdziale sobie poczyścimy Khorinis do końca, czyli wyruszamy najpewniej do GD. Ja nie widzę innej rzeczy do roboty już w tym momencie. O, bo naprawdę nie mamy żadnych misji. Naprawdę nie mamy. Jan i Kuźnia, Miecz Ferosa, Łowcy Smoków, Porwanie Smoki, Badania Sandralida. No nie mamy nic już tutaj. Może ja o czymś nie pamiętam, ale... No dobra, wyruszmy. Albo na sekundę wyruszymy do Khorinis. Jedna rzecz mnie obchodzi, którą chcę koniecznie sprawdzić, czy może już teraz nie. Nie, słuchajcie, to trzeba być paladynem. No to do Khorinis, dobra. Przełęcz Khorinis. Wracamy się do GD, w którym dawno żeśmy nie byli. Całe lata nie byliśmy w GD, nie? Tyle odcinków bez GD. I będziemy się brać za mordowanie smoków. Wymordujemy wszystkie pieprzone smoki, aż zostanie ich z minus 10 tysięcy. Wytniemy je. Oczywiście może jakieś kwestie pominąłem, ale to posprawdzam potem. Teraz aktualnie nasz cel to wymordować przynajmniej z dwa smoki. Bo nie musimy piątego rozdziału przecież rozpoczynać, mordując wszystkie trzy pozostałe.
Wystarczą nam dwa. Dwa smoki. To pytanie, którego bierzemy na kolejny ruszt. Kamiennego, lodowego, czy... Tak jeszcze był? Ognisty. Może ognisty i lodowy, a na koniec kamienny. No, brzmi sensownie. Brzmi naprawdę sensownie. Bo do kamiennego trzeba najdalej popindalać tak naprawdę. Do kamiennego nie mamy żadnego teleportu blisko. I przy okazji i przy lodowym, i przy ognistym są te mikstury zręczności, które popomijałem, więc tym lepiej właśnie się nimi trzeba będzie zająć. Tym lepiej. Jednakowoż mi się wydaje, iż tego dokonamy już w kolejnym odcinku Gothiczka, a w tym odcinku już tylko na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Do następnego razu. Na razie i cześć ludziska.